Czasami się zastępuje premiera na posiedzeniu rządu, jak premier idzie na urlop.
No okej, ale to są sytuacje przewidywalne i uzgodnione, tak? Natomiast z faktu, że czy ktoś jest konstytucyjnym ministrem, czy wicepremierem, nie wynika automatycznie jakaś większa władza. Ona wynika z budżetu, którym się dysponuje, z podległych instytucji, z zakresu wpływów w parlamencie, z rzeczywistej pozycji politycznej wynika większa władza, nie z tytułu.
Czy pana zdaniem stan, poziom relacji Polski z Ameryką mm, doznaje uszczerbku ze względu na to, że na czele rządu jest Donald Tusk, a na czele M S Z-u Radosław Sikorski? Mówię o tych wypowiedziach obu panów, obu panów na temat Donalda Trumpa.
Może zaskoczę, ale tutaj się będę różnił z PiS-em, nawet bardzo mocno. To znaczy moim zdaniem niestety nie.
Niestety, czyli chciałby pan, że miało to znaczenie?
Nie, nie chciałbym.
Okej. To dlaczego pan powiedział niestety?
Dlatego, że to wynika z pewnego mojego pesymizmu co do znaczenia Polski dla Stanów Zjednoczonych i dla administracji prezydenta Trumpa. Sądzę, że Polska w tej chwili w obecnych działaniach administracji prezydenta Trumpa jest niestety na tyle drugoplanowym graczem, że jest trochę bez różnicy, kto stoi na czele państwa, na czele rządu.
Jesteśmy drugoplanowym,
W sensie są to, są to politycy nielubiani w Białym Domu, nie posiadający tam kontaktów ani dobrych notowań. Natomiast to po prostu nie robi różnicy, bo to w ogóle nie robi różnicy.
a pana zdaniem jesteśmy drugoplanowym graczem e, z własnej winy, czy po prostu sytuacja geopolityczna jest jaka jest?
To nie jest ani sytuacja geopolityczna, ani wina, to jest kwestia potencjałów. Z punktu widzenia Amerykanów liczy się, kto jest numerem jeden w Europie. My jesteśmy numerem jeden, ale na wschodniej flance. Natomiast ta wschodnia flanka tak naprawdę jest dla nich od dawna kłopotem, a nie szansą. Amerykanie mają nastawienie, są wyjątki, są wyjątki idealistycznie zorientowane, ale generalnie moim zdaniem dominująca matryca uprawiania polityki Amerykanów jest po prostu transakcyjna. Szukają miejsc, gdzie można coś wygrać, coś zarobić, coś zyskać. Wschodnia flanka jest miejscem, w którym trzeba raczej ryzykować, raczej lokować zasoby po to, żeby osiągnąć cele, które w Ameryce samej są często niezbyt zrozumiałe.
Do tematu relacji polsko-amerykańskich wrócimy, bo będziemy rozmawiać jeszcze o deklaracji Polskiej Prawa i Sprawiedliwości. Tam jeden z punktów dotyczy Ameryki, a także o porozumieniu między Unią Europejską a Donaldem Trumpem. Oglądają Państwo Rymanowski Live. Moim gościem jest wicemarszałek Sejmu Krzysztof Bosak. Sukcesywnie odbieramy od Państwa pytania. Za chwilę panu marszałkowi je przekażę. Ale teraz pytanie dotyczące jedenastego października wie pan, co się wtedy stanie? Nie wie pan?
Proszę mi, proszę mi przypomnieć.
jedenastego października tego roku, jesień.
Mam zaglądać do kalendarza?
Proszę się nie przejmować. Na jedenastego października Jarosław Kaczyński zwołał wiec przeciwko nielegalnej migracji, demonstrację przeciwko nielegalnej migracji. Czy pan pójdzie na tą demonstrację?
Szkoda, że nie w lutym. <laughs> A czemu akurat w październiku jedenastego?
Nie wiem, może lubi październik.
No my zwołaliśmy, jeżeli dobrze pamiętam, to w lipcu na lipiec. Moim zdaniem tak działa partia, która jest partią dwudziestego pierwszego wieku. Partia, która zwołuje coś w lipcu na październik, to brzmi jak partia z dziewiętnastego wieku, nawet nie z dwudziestego.
A jest pan złośliwy jednak wobec kolegów z PiSu.
Nie, uważam, że nie ma w tej diagnozie żadnej złośliwości. Uważam, że to jest po prostu diagnoza. W tym tempie uprawiało się politykę. Pamiętam, jak Dmowski uprawiał politykę, to było już no, sto lat temu, w okresie pierwszej wojny światowej, ponad sto lat temu, sto dziesięć lat temu, w czasie pierwszej wojny światowej, no to mógł na przykład na pół roku polecieć, po, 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 <laughs> nie, latało się wtedy, popłynąć do Stanów, robić tam lobbying w Waszyngtonie. Dmowski robił lobbying w Waszyngtonie na, na rzecz polskiej sprawy i wrócić po pół roku do Polski i jakby przywództwo czekało na niego, nikt go nie kwestionował. A dzisiaj człowiek nie otwiera wiadomości w telefonie przez pół dnia i wszyscy sprawdzają, czy nie umarł. No więc uważam, że nie ma złośliwości w stwierdzeniu, że zapowiadanie manifestacji teraz na październik jest ekstrawaganckie.
Czyli Jarosław Kaczyński pana zdaniem uprawia politykę slow motion.
Ale nie, nie. Moim zdaniem jest to jakaś forma intencjonalnego odsuwania w czasie. Jarosław Kaczyński jest zbyt inteligentnym człowiekiem, żeby zrobić to przez pomyłkę albo z powodu błędu. On to zrobił celowo. On to zrobił dlatego, że ta manifestacja nie ma znaczenia.
Jak to nie ma znaczenia?
Normalnie.
To znaczy?
Nie, nie chodzi o manifestację, chodzi o rozmowę o manifestacji.
Normalnie.
Chodzi o to, chodzi o to, żeby wydłużyć czas, kiedy o narzucanie agendy w rozmowie.
Chodzi... Ale sądzi pan, że on jeszcze z tego jedenastego października może się wycofać?
Nie. No manifestacja, jak on zapowiedział, to się odbędzie. Chodzi o to, że nie ma znaczenia, ile ludzi przyjdzie, nie ma znaczenia, kto tam zabierze głos, nie ma znaczenia presja wynikająca z tej manifestacji. Jak my zrobiliśmy manifestację w osiemdziesięciu kilku miastach i zrobiliśmy to w dwa czy trzy tygodnie, to dla nas te manifestacje miały znaczenie. To, żeby pokazać, że mamy zdolność mobilizacyjną, że przychodzą ludzie, że ludzie stoją za postulatami, które artykułujemy i że oni wytwarzają presję na lokalne instytucje, na przykład, żeby nie lokować centrów integracji cudzoziemców, żeby nie, nie osiedlać imigrantów, nie przyjmować do domów dziecka nielegalnych imigrantów w tych konkretnych miastach, gdzie to robimy, żeby chronić bezpieczeństwo lokalnych społeczności, żeby nie zdarzały się gwałty, morderstwa i tak dalej. Czyli nam chodziło o efekt. Jarosławowi Kaczyńskiemu, moim zdaniem, chodzi o rozmowę o tym, że oni będą coś robić. Chodzi o narzucanie agendy w rozmowie.
No i zorganizowaliście demonstracje w wielu miastach Polski. Na ulicę wyszły tysiące osób i Adrian Zandberg powiedział, że wyciągnęliście na ulicę patusiarnię.
Patologie, rasiści, ksenofobii, ludzie, którzy nienawidzą innych ludzi.
Jeżeli Adrian Zandberg jest niezadowolony, to wszystko jest na swoim miejscu. Proszę się niepokoić.
Był pan zadowolony ze wszystkich haseł, które padały na tych demonstracjach?
Proszę się niepokoić, kiedy Adrian Zandberg nas zacznie chwalić.
Czyli pan się cieszy, że krytykuje.
Nie, cieszę. Ja nie przeżywam jakichś szczególnych emocji, jak Adrian Zandberg coś powie. Po prostu stwierdzam, że skoro nas krytykuje, to znaczy, że wszystko jest na swoim miejscu. Jak Wyborcza zrobi okładkę i tam będzie coś pozytywnego na mój temat, to wtedy należy zacząć się niepokoić. Natomiast jeżeli nas krytykują, no to jest wszystko na swoim miejscu. I ten schemat można też odnieść do Zandberga, tak?
A wracając do Jarosława Kaczyńskiego, on wzywa wszystkie siły patriotyczne, żeby przyszły na tą demonstrację. Nie jesteście patriotami, nie przyjdziecie? Dlaczego nie moglibyście z PiS-em demonstrować przeciwko nielegalnej migracji?
Znaczy, nie do końca rozumiem sens tych pytań. No, Jarosław Kaczyński uprawia klasyczną y, retorykę y, właściwą dla swojej partii.
Czyli co uważa pan, że on jest tylko na niby przeciwko nielegalnej migracji? Że tylko wy jesteście naprawdę przeciwko nielegalnej migracji?
Nie, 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 nie. Myślę, że nie w tym jest w ogóle rzecz. Nie w tym jest rzecz. Robienie manifestacji przeciw nielegalnej imigracji jest moim zdaniem w tej chwili obok tematu, dlatego że problemem w Polsce nie jest wyłącznie ani przede wszystkim nielegalna imigracja. Problemem w Polsce jest masowa imigracja i brak przygotowania państwa do obsługi masowej imigracji. Nielegalna imigracja, jakbyśmy... Mam tu kartkę, może narysuję, narysuję taki mały graf, pewnie, pewnie nie będzie tego widać, ale możemy narysować tak.
Mhm.
Tu jest legalna imigracja, nielegalna imigracja, zbiór wspólny, czyli ludzie, którzy są raz tu, raz tam, zależnie od tego, jakie mają prawo do pobytu. I tu moglibyśmy jeszcze zrobić takie strzałki, że z obu tych zbiorów przepływają ci ludzie, może tak to pokażę, będzie to, będzie to widać, tak?
Tak.
I jeżeli ktoś się chce skupić tylko na wycinku, to moim zdaniem jest pytanie o jego intencje, dlatego że problemem nie jest jeden z podzbiorów, problemem jest wielkość obu tych zbiorów w relacji do zdolności obsługi w administracji i służbach państwowych. I